Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony Chmielu, a to jest jak widzicie kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Infamous Second Son. No i jesteśmy oczywiście w tym miejscu, gdzie skończyliśmy w poprzednim odcinku, czyli tutaj w domu, w drugim domu właśnie tutaj, który zmieniony został w szpital. To jest oczywiście drugi odcinek Złej Karmy. Tak jak mówię, w poprzednim odcinku wybraliśmy ten zły wybór, który polegał na tam chyba czekajcie, o coś tam z Betty, coś tam trzeba było zrobić.
Jak można było coś takiego zrobić? Ilu osobom wyrządziła krzywdę?
No ale dobra. Ogółem też nie było ostatnim czasem w ogóle w odcinku, gdyż miałem weekend w sumie zajęty bardziej i nie byłem w stanie nic nagrać i dopiero teraz przysiadłem w niedzielę rano, więc tak to wygląda. Jak tam się trzyma?
O, cieszę się, że cię widzę.
Augustyn nie blefowała, co?
Nie, nie wydalibyśmy cię, żeby ochronić siebie. A komisze chronią swoich.
Tak. Postąpiłem słusznie. Wiesz, co zrobiłaby ta suka, gdybym sypnął?
Pewnie to samo, co zrobiłaby wszystkim w tym pokoju, kiedy milczałeś.
Mam do ciebie prośbę. Przekaż im wszystkim, że jestem im wdzięczny za poświęcenie. Dzięki.
O, stary jesteś.
Wow.
O, kurde, bracie, już myślałem, że po tobie.
<laughs> Odrobina betonu nie mogła mi zaszkodzić.
Szybka regeneracja to też jedna z twoich nowych mocy. A właśnie, co tam z twoimi rękami? Przeszło ci?
Nie wiem, stary. Zakaz palenia w długim domu, pamiętasz?
Ta.
Nie chcę im utrudniać powrotu do zdrowia.
Zdrowia? Nie, Delsin. Nie ma szans. Oni już z tego nie wyjdą. Umierają tam.
Nie wiesz tego.
Nie, ale wiedzą to lekarze, którzy tu byli, jak spałeś. Wiedzą. I mówili, I mówili, że te odłamki trzeba wyjąć w taki sam sposób, jak je wbito.
Co?
Ta.
Ale to zaczęło się od Augustyn i jej betonowej mocy.
Ta.
Walić to, stary. Musimy jechać do Seattle. Tam ją dorwiemy.
Ej, czekaj. Myślisz, że co, że tak po prostu nakłonisz ją do powrotu? <laughs> Tak, mocno oberwałeś w łeb, ale chyba pamiętasz, jak wyglądało wasze ostatnie spotkanie.
Reggie, to moja wina. I muszę to naprawić.
Nie no, Delsin, dopiero co stanąłeś na nogi. Wiem, że chcesz pomóc, ale lekarze mówią...
Że odłamki można usunąć wyłącznie tą samą mocą, rozumiem. To znaczy, że nie potrzebujemy Augustine. Tylko jej mocy.
Dobra, nie czaję.
Wchłaniam nowe moce jak gąbka, pamiętasz? Skoro mam dym, to i beton ogarnę. Ha?
Dobra, co jeśli to był tylko fart? Ha? Pomyśl, będziesz musiał się przebić przez całą armię dozowców, żeby do niej dotrzeć.
Ta, coś w tym stylu. Pogadamy w furze.
Jakiej furze? Ty nie masz fury! To moja fura, baranie.
A jak widzieliście, te cutscenki się tam w mniejszym bądź też większym stopniu zmieniły. Tutaj widoczne było to ta rozmowa Delsina z Betty.
Wszystko sobie rozkminiłem. Stary, wbijamy do miasta i pompujemy się do oporu wszystkimi możliwymi mocami, jak leci. I zahaczamy o Space Needle, zawsze chciałem tam wpaść, a potem ratujemy naszych.
Wiesz, że jak się wbijemy, to miasto będzie chciało nas, no wiesz, wybić.
Co to za pieprzenie?
Po prostu w Seattle mieszka 500 000 ludzi, którzy nie tolerują bioterrorystów. Spodziewasz się wylewnego przyjęcia? Obudź się! Hej, dobra, nie przejmuj się, naprawimy cię. Znajdziemy jakiś lek.
Lek?
Strzelanie dymem z palców nie jest normalne, stary.
Przestań, to nie oznacza, że ja potrzebuję jakiegoś lekarstwa na tę waszą normalność. Van Gogh nie był normalny. Gandhi nie był normalny.
Nie, no jasne, ale ludzie nie bali się Gandhiego, tak? Za to bioterrorystów owszem, bo są niebezpieczni.
Stereotypowe pierdoły.
Uważaj, uważaj!
Oż
Szlak.
Ha. No to... Dalej popylamy z buta.
Co? Gdzie idziesz? Hej! Pięknie.
Możesz ty w mordę. Widzisz to, co ja?
Słuchaj, jeżeli naszły cię jakieś wątpliwości, to ja...
<laughs> Żartujesz sobie? To coś pięknego.
<laughs> Jarasz się zniszczeniem?
Stary, przecież oni się bronili. Blokadę rozstawiono, by ich zaatakować.
No bo to bioterroryści.
Na szczęście ich nie powstrzymała. Ja też bym sobie z nią poradził.
Czyli te neonki tutaj to są ślady po tej fetch.
Rany, postapokaliptyczne Las Vegas.
Ja się zastanawiałem ostatnim razem właśnie, skąd to się tu wzięło, kurwa. Te ślady to wszystko, później jeszcze te takie
To chyba statek matka.
ślady pomocy wideo. A to wszystko się wiąże z tym, co się później dzieje. Bo oni uciekali z tego konwoju całego, prawda?
Jezu.
Więc wszystko wiadomo, o co chodzi.
Ej, żyjesz?
Czy żyje? Mało powiedziane, stary. Chyba nauczyłem się nowej sztuczki.
No kurwa.
Tak, nowa.
Teraz się świecimy na czerwono, widzę.
O tak, nowej i to lepszej.
Delsin, to nie jest ulepszenie, stary. Mamy rozwiązać problemy, które już masz, a nie mnożyć je.
Myślisz, że Augustyn siedzi na tyłku i czeka sobie? Muszę się doładować, jeśli mam się zmierzyć z tą wredną zołzą.
Ej, tego właśnie chciałbym uniknąć. Może jest inny sposób na dobranie się do Augustine.
Inny sposób? O czym ty gadasz?
Mam parę znajomości w Seattle, okej? Na przykład w policji. Jak nam pomogą, to może...
Nie, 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 nie. Tym razem nie będziesz dużym braciszkiem, który wszystko grzecznie załatwi. To nie jest twój problem do rozwiązania, tylko mój.
Ja nie... Ja nie
Patrz, idealnie. Chcesz naprawdę komuś pomóc? Wybaw tę damę z opałów.
To nie... Dobra, okej. Idziemy razem. No już.
O nie, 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 nie.
Ja nie...
Sam się baw w superglinę, okej? A ja cię potem jakoś dogonię.
Dobra, ale masz nigdzie nie łazić. I na litość boską niczego nie dotykaj!
Dobra, on tam niech śmiga, my się pobawimy kolorkami. Bo zajebiście to w sumie wygląda tak bardziej na czerwono, tak agresywnie i gwałtownie.
Kandydat numer... Ej, stary, korzystałem z tego! Może uzupełnić...
No to trzeba się...
O...
Właśnie, trzeba się doładować.
Zacznę?
Żryj to. Jak to wygląda teraz?
O tak, to powinno pomóc.
Fajnie, tak czerwono, czerwono, bardzo czerwono i agresywnie. Naprawdę mrocznie i źle i zarazem gwałtownie. W sumie to kurde, teraz wiecie co, planuję tak się zająć wszystkimi rzeczami, które będą do roboty w Seattle, czyli wszystkie grafy, wszystkie tego typu rzeczy planuję porobić w odcinkach, które będę wam pokazywał.
Nie uwierzysz.
Ludzi z organizacji humanitarnej.
Czyli myślę, że jakoś, nie wiem, za dwa odcineczki zajmiemy się właśnie takim przejmowaniem wszystkiego tego, co
Ale oni za nic nie chcą zostawić lekarstw.
Powiedz im, żeby zaczekali, zaraz im pomogę.
jest w tej dolnej, znaczy górnej części Seattle.
Zniszczyłem chmarę niebieskich pikających robotów, to i z autobusem dam sobie radę.
Czekajcie.
To zajmie wieczność, musi być szybko.
No właśnie, musimy się tak... Co tam trzeba było kupić? Czekajcie, kurwa. To?
Sposób.
Dobra.
Mnie nie powstrzyma!
Bez przypału. Dobra, przejeżdżajcie.
Sorry, Reggie, ale polubiłem siebie w roli superbohatera.
Delsin, ja nie...
A, coś przerwało. Chyba niechcący cię wyciszyłem.
Więc w sumie tak to będzie wyglądała ta seria. Mam nadzieję, że będziecie oglądali ją i się wam spodoba, bo jednak tutaj, jak wiecie, te cutscenki wszystkie, a raczej większość tych cutscenek jest pozmienianych i właśnie przez wybory moralne to inaczej wygląda.
Dobra, wydaje mi się, że...
A warto, warto zobaczyć, bo praktycznie jakby nie patrzeć, to całkiem inna fabuła.
Reggie, otwieraj, jedziemy. Nie, no bez jaj. Halo?
Hej, Delsin, mamy tutaj problem. Część pasażerów widziała niestety, jak używasz mocy, żeby oczyścić drogę.
No i?
No i boją się ciebie.
Co?
Mówiłem ci, że tutaj bioterroryści nie są lubiani.
Znaczy, że co? Nie pozwolą mi wsiąść i posadzić tyłka gdzieś z tyłu autobusu?
Nie, nie chcą, żebyś ty wsiadł. Nie chcą cię tutaj widzieć. Jak ty wsiądziesz, oni wysiądą.
Wali mnie to! Niech idą z buta! Myślą, że nie rozwalę tych drzwi?
Nawet nie próbuj. Ci ludzie nigdy nie widzieli czegoś podobnego. Nic na to nie poradzę.
Proszę pana, on chce wsiąść! Jedźmy już!
Zaraz! Proszę o spokój! Słuchaj, przewiozę ich przez most i po ciebie wrócę, okej? To mi zajmie 5 minut. Przykro mi, stary, nie mogę cię wpuścić. 5 minut. Hmm?
Dobra, bez przypału i tak już nie wrócisz, więc kurwa śmigajmy. W ogóle wiecie co, w najbliższym czasie w sumie...
Słuchaj, włącz GPS.
Ale oni tutaj gadają, dobra, jebać ich. O, to są ślady po tym, po jak mu było? Eugeniowi, po Eugenie, Eugeniuszowi, jak mu tam, nie wiem, kurwa. Ale w sumie to wiecie co teraz aktualnie, tak jak mówię, na kanale będą prowadzone serie z Infamousa, Thiefa i... No chyba tyle na razie, bo Castlevania nie wiem czy... Chyba w sumie... Ponieważ że tak w tą Castlevanię mi się w ogóle nie chce grać jakoś specjalnie.
A nie chcę jej kończyć, tylko zatrzymałbym ją na jakiś czas, a powróciłbym do Wiedźmina dwójki, bo jakoś po prostu, tak jak mówię, nie chce mi się grać na razie w Castlevanię. No zobaczę, może mi chęci wrócą za jakiś czas, ale póki co nie zatrzymuję serii, znaczy nie kasuję serii, tylko zatrzymuję ją, bo po prostu nie będę grał w grę, w którą mi się jakoś nie chce grać, wiadomo.
Wow, nie, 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 nie! A, ta szybka regeneracja jest cudowna.
Dobra, jedziemy z nimi, bawimy się. <laughs> Zła karma w końcu, nie?
Strzelanie do mnie? Głupi pomysł!
Bez przypału, jak to mówią. Szał, wow, jakieś dziwne rzeczy tu się wbijają. W ogóle wiecie co? Bo trochę sobie osiągnięć nawbijałem na tej dobrej karmie między tymi, jak skończyłem, między czasem po prostu jak skończyłem tamtą serię. I w sumie powiem wam szczerze, że to chyba będzie z Infamousa pierwsze moje trofeum platynowe. Gdyż no nie było jakoś specjalnie trudno, a ja już mam ponad 50%, teraz zostały mi praktycznie te na złą karmę osiągnięcia do zrobienia, czyli właśnie tutaj musimy ich wykańczać.
Nie usłyszałem, proszę.
Wow, dobra. Czyli wykańczanie to jest takie spalanie gwałtowne normalnie pod wpływem dwutlenku, kurwa, nie wiem czego. No ale dobra, nieważne, śmigajmy.
O, to będzie skucha.
Teraz też do Infamousa wyszły nowe odcinki Paper Trials, czyli takiego DLC darmowego, które tam ponoć słyszałem, że po przejściu tego wszystkiego wprowadza nową moc właśnie, moc tą papierową, więc to też pojawi się jakoś w trakcie serii, myślę. Cały odcinek jakoś poświęcę na wszystkie te trzy misje, bo co prawda na tej dobrej karmie to chyba tam to nakręciłem tylko jedną misję, od tego czasu to już wyszło właśnie dwa kolejne odcinki tego, bo to jest prowadzone, tak jak mówię, właśnie w takim formacie bardziej The Walking Deadowym, że są sezony jakby co jakiś czas wprowadzane.
Dalej, przekaźniku, czyń cuda. Warto spróbować.
No śmigaj, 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 Delsin, dobrze. I teraz w sumie ładnie to wygląda.
Okej, spokojnie.
Fajniej niż na dobrej karmie. Ta zła karma wygląda dużo fajniej. Kolorystycznie czerwony jest fajniejszy jakoś od niebieskiego. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, którą wy wolicie karmę pod względem takim wizualno-graficznym i gwałtownym.
Ta animacja się powtarza w chuj. I to tak w chuj, w chuj, w chuj. No dobra, śmigamy. Lecimy, kurwa, Delsin, ruszaj się. O Jezus, już myślałem, że to ktoś do mnie dzwoni.
Delsinie Rowe.
To zły moment, Betty.
Zwiałeś, zanim skończyłam z tobą rozmawiać.
Wiesz, miałem inne plany.
Słyszałam, że ponoć wybieraliście się z Reggie zwiedzić Seattle.
Weź się w garść! Naprawdę muszę kończyć, Betty. Buziaki!
O, też Betty tutaj widać takie nastawienie miała.
Sprawić się uda.
Dosyć takie, widzieliście jakie. No ale to jest zła karma. Tutaj chodzi tylko o to, żeby jebać cały system i kurwa gwałcić i zabijać. Więc tak będziemy też czynić podczas gry właśnie tą karmą. Pasuje tylko zaraz, jak się dostaniemy do Seattle, połapać sobie odłamków trochę i zupgrade'ować wszystkie moce, bo gramy na ekspercie, więc może być trochę kurwa silnie. Więc tak jak mówię, no pasowałoby połapać tych odłameczków troszeczkę i poupgrade'ować. Może zrobię to pomiędzy odcinkami, może to zrobię w jakimś odcinku, zobaczę, jak mi się będzie chciało. Ale na razie właśnie musimy się tam dostać.
O Boże, autobus! Reggie! Reggie!
Łap ich, krzycz! A mnie tak interesuje, skoro oni kurwa byli w tym autobusie, to jakim cudem, a gdzie są wszyscy ludzie z tego autobusu? Powiedzcie mi, bo tam było przecież około mnóstwo ludzi, a tu tylko został braciszek Delsina.
Delsin! Pomóż mi!
Kontuzja się odnowiła, co?
Delsin!
Dobra, dobra, chodź.
Spoko. Dzięki za pomoc.
Zobacz.
Wow. Widzę, że coraz lepiej panujesz nad symptomami.
Tak. W zasadzie jedynym minusem jest to, że... Nie, nie ma minusów. To jest po prostu zajebiste.
Mówisz? Zajebiste? A co powiesz na gości, którzy tak bardzo chcą ci zrobić kuku? Jebitne. To jest minus? Tak. Słuchaj, może damy jakoś radę przedostać się przez ich ochronę, bo nie jesteś normalnym bioterrorystą jesteś.
Normalnym? Czyli według ciebie normalni to są ci, których DOZ spędza jak owce na rzeź do laboratoriów. Nie, Reggie, nie jestem normalny. Widziałeś, co było na moście?
Tak, widziałem. Najpierw zobaczmy, czy uda nam się przekraść jakoś przez posterunki.
Damy radę!
Łatwiej byłoby poruszać się po mieście.
Okej, dobra. Zrobimy to po twojemu, dyskretnie.
No, dobra. Jeszcze chyba rozwalimy ten posterunek w tym odcinku, tak mi się zdaje, bo kurde.
Byli na mnie lizacze.
Powinniśmy dać radę czasowo jakoś.
Nie chrzań.
<laughs> Naprawdę cię to martwi?
Ci dozowcy może nie dysponują taką mocą jak ty, naturalny bioterrorysta, ale mają jej wystarczająco dużo, żeby spuścić ci niezły łomot.
No, świetnie. Właśnie popsułeś mi moje wakacje w Seattle.
A wakacje to jest kurwa last minute normalnie.
Cały
W tym czasie DOZ rozkręciło to wszystko.
Niestety.
No, nie próżnowali.
Dobra, wybijamy, no nie? Co tu są kurwa ulotki? Ale jaja, ulotki. <laughs>
Będzie po wszystkim, skontaktuję się z kumplami z policji i spróbuję uzyskać dostęp do ich baz danych. Proszę cię, byś w tym czasie nie robił zamieszania. I nie pójdziemy tam razem, bo by się wystraszyli bioterrorysty.
Dobra, szefunciu.
No przechodź tam, skanuj się i wypierdalaj w to miasto.
To zarejestrowana broń. Jestem funkcjonariuszem policji.
Jezu, nie wpuszcza mnie do fury, nie chcę poznać z kumplami?
No i kurwa gwałt, teraz my idziemy. Coś chyba się znowu spierdoli.
Umieść palec na skanerze cyfrowym.
Dobra.
Przetwarzanie. Uwaga, wykryto przewodnika poziomu pierwszego. Użycie śmiercionośnej siły dozwolone.
Heh. To mamy 2 z 3.
Uciekaj, Delsin!
Chrzanić to!
Trzeba ich rozdupcyć.
Delsin, zostań tam! Nie ucz mnie, jak mam się bić!
Nie, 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 czekajcie, bo tu jest coś chyba... To jest na dobrą karmę, czy to jest na złą karmę? Jebać ich. Ej. Ej, ej, ej.
Cudowne uczucie.
Ktoś mnie tu obraża. Ja tu chciałem sobie tylko odłamka zassać, więc nie obrażajcie mnie, ludzie. No kurwa, no. Patrzcie, jakie chamstwo. To jest moje, więc ja chcę się tego zassać, dobrze? Tak samo jak
To lubię.
to jest moje i tak samo jak to będzie moje.
No i już trzy odłameczki są na start, więc spoko. Tutaj są na dobrą karmę uwolnienia tych ludzi, więc jebać ich. Tylko zła karma się liczy.
Leży na wieżach!
Widzę ich!
O kurwa. <laughs> Nie jest tak łatwo, jakby się zdawało, no ale w sumie ekstremalny poziom trudności, więc żarty się kurwa kończą powoli. Trzeba przejść do trybu kurwa gwałtu.
Pamiętaj! Cywile są niewinni!
Chodźcie tu. Dymu potrzeba, dymu. Chodź tu. No, dobrze, dobrze. O, jeszcze tam jest jakiś typek u góry.
Delsin, rozdzieliliśmy się.
<laughs> Dobrze dostał w pałę.
Tak jak prosiłeś, siedzę cicho.
Słuchaj, nie wychylaj się. Zadzwonię, jak tylko będę coś wiedział.
Jeszcze tutaj cywila sobie możemy śmignąć. Pokonaj siły DOZ. O. Ładnie się wparuje tutaj do Seattle, także no bez przypału.
Gdzie wszyscy idą?
Nie lubią cię. Wszyscy się spinają. W sumie nie dziwota, jak rozjebałeś wszystkich, ale...
Idźcie się do domu! Albo otworzymy ogień!
Dobra, pasuje się nimi zająć, nie?
Co jest do cholery? Mieliście bronić tych ludzi przede mną!
Delsin, mam dostęp do bazy danych policji w Seattle. Okazuje się, że DOZ ma oczy i uszy wszędzie.
Dobra. Ja bym to rozwalił.
Wyłupić im oczy i obciąć uszy.
Dobra, mam twoje współrzędne. Jesteś w pobliżu jednego z ich mobilnych centrów dowodzenia. Jak je wyłączysz, będzie im trudniej cię namierzyć.
Mobilne centrum dowodzenia, okej, czaję. Jak ono wygląda?
No, duża, ciężko opancerzona ciężarówka z portami po bokach i aparaturą łącznościową na dachu.
Okej, chyba coś widzę. Groźny kamper z jakimś metalowym czymś na dachu.
No dobra, po każdej stronie masz 4 panele. Rozwal kilka, rdzeń się przegrzeje i będzie odsłonięty.
Okej, rozwalić panele, kumam. Wszechwidzące oko.
Kurwa mać, nie powiem wam, że nie tak łatwo jednak, jakby się zdawało.
Trzeba sobie coś mocy zupgrade'ować, bo
Krótko i na temat.
lipa jest konkretna. Nie mam żadnych ciosów w ogóle, nic. Tylko ten podstawowy cios i strzał. To jest kurwa... Dobra, ja potrzebuję tak, gdzie są te upgrade'y? O, dobra, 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 bawimy się. A co nam jest potrzebne w sumie tak? O, dobra, karma, no to nie dla nas niestety. Dymny pocisk, żarowy pocisk, a tutaj, czekajcie, ataki wręcz. O, to jest na poziom karmy czwarty, wow. Miażdżący doskok. Uderzenie z komety. No to mamy lipę. To musimy na tych mocach ich rozwalić w takim razie. No to będzie bardzo ciekawie, nie powiem, że nie. Tym bardziej, że ich tu będzie zaraz około mnóstwo. Wow, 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 wow. Ej, ty frajerzo, fajo i dziwko. Zostawcie mnie, ludzie. Świetnie. Ej, wiecie co, w sumie, bo kurde, odcinek trwa już pół godziny, to jest ponad normę i ja sobie myślę, że w sumie chyba tutaj zakończę ten odcinek, ale co, w każdym bądź razie, jeżeli wam się podobało, to zapraszam do następnych odcinków, bo będziemy oczywiście kontynuować. No a tymczasem to by było na tyle i cześć wam wszystkim.